Cześć!
Cześć!
Zima. W końcu doczekaliśmy się śniegu. Wcale nas to nie przeraża, żeby pójść do lasu. Wybraliśmy sobie dzisiaj fajny temat. Jaki to temat?
To ślady zwierząt.
Tak, tak.
Ponieważ zimą w śniegu o wiele wyraźniej widać ślady zwierząt. Już jak widzieliście, palcami pokazywaliśmy, bo już kilka tych śladów znaleźliśmy i
Znaleźliśmy kilka śladów, zaraz Wam pokażemy.
to będzie to trop.
A jak inaczej się nazywają ślady? Tak, tak, tropy. Słuchajcie, tropy. Szukamy. Jest to fajny pomysł, żeby wyjść z domu, żeby sobie pooglądać, bo naprawdę na śniegu widać bardzo dużo rzeczy, które się dzieją w lesie.
Tak.
Wtedy właśnie, kiedy spada śnieg, bardzo fajnie to widać i warto skupić się w ogóle. Jak się chodzi po lesie, warto skupić i popatrzeć sobie na ten śnieg.
Tutaj akurat były tropy dzika.
A teraz mały egzamin. W tym lesie najwięcej jakich mamy zwierzątek?
Dzików?
Nie, sarenki. W pobliskich lasach najwięcej jest u nas sarenek i tych tropów, te tropy najłatwiej znaleźć w tym lesie. Oprócz tego mamy dziki, tak.
Dziki.
Będziemy szukać. Jak znajdziemy, to oczywiście nakręcimy i sfotografujemy.
Pokażemy.
Jest chłodno, ale moja babcia zawsze mówiła, nie ma złej pogody.
Nie ma złej pogody, tylko jest zły ubiór.
Zły ubiór, dokładnie. Mamy na sobie kilka warstw, jest nam stosunkowo ciepło, no nie jest gorąco, ale jest nam ciepło i polecamy Wam również ubrać jedne kalesony, drugie kalesony, spodnie, bluzę, podkoszulkę, wszystko co macie i iść do lasu, bo aura jest niesamowita. Idziemy. Znaleźliśmy tropy.
Tak.
Wcale nie musieliśmy głęboko wchodzić w las. A oto i trop Hubertusa Pospolitusa. <laughs> Rozmiar?
Duży.
<laughs> Idziemy dalej.
Znaleźliśmy kolejne miejsce.
Uważaj na tropy, bo masz tutaj takie
Tak, tutaj się coś ciekawego działo, słuchajcie.
tak zwane rycie.
Zwierzątko szukało jedzonka na pewno.
Tutaj było rycie.
Ciekawe, czy tak. Ciekawe, czy znalazł coś dobrego, coś smacznego. O, następne. Nasza podróż po lesie dobiega końca. Już uciekamy, idziemy. Trochę jesteśmy przemarznięci. Pomimo tych kalesonów i pomimo tych kilku rękawków. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły na to, jak spędzić czas w lesie właśnie o takiej porze, zimowej porze, napiszcie nam w komentarzach. Z chęcią sobie zobaczymy i może
Tak. Może nawet nagramy odcinek o waszym pomyśle.
Tak, tak.
No i też prosimy o łapkę w górę oraz subskrypcję. I oczywiście dzwoneczki, żebyście nie przegapili naszych najnowszych filmów.
<laughs> Dzięki wielkie i do zobaczenia. Pa!
Pa!